Zostałem wezwany w celu ogłoszenia mi zarzutów z uwagi na głosowania, w jakich brałem udział w Sejmie. Traktuję to jako represję polityczną. Głosowanie w Sejmie 21 przy niezakończonej procedurze wygaszania mi mandatu, bo od decyzji marszałka Hołowni zgodnie z prawem i kodeksem wyborczym przysługiwało mi odwołanie do Sądu Najwyższego, więc te głosowania, za które mam być ukarany, były moim obowiązkiem. Moim obowiązkiem jako posła, którego mandat nie został wygaszony. Co więcej, chcę przypomnieć Państwu, że 5 stycznia, a również teraz 12 kwietnia otrzymałem z Sądu Najwyższego informację, że decyzje marszałka Hołowni zostały anulowane. Dalej jestem posłem. Te czynności, które prokuratura chce ze mną wykonać, są czynnościami bezprawnymi, są czynnościami podejmowanymi na zlecenie polityków Platformy Obywatelskiej. Także bardzo dziękuję. Traktuję to jako represję z uwagi na moją postawę, na moje poglądy polityczne, na moją działalność publiczną. To są działania bezprawne.
Na komisji pan się dzisiaj stawi też?
Dziękuję, przepraszam bardzo.
Czy to na panu zlecenie CBA podsłuchiwało Obajtka?
Ale przepraszam.
Będzie pan na komisji, panie ministrze? Bo tam zdaje się czekają na pana.
Jesteśmy z panem zawsze. Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, co z komisją?
Możemy prosić tylko o informację, czy wybiera się pan na komisję?
Bardzo się cieszę, że będę mógł opinii publicznej w poniedziałek przedstawić istotne fakty związane ze sprawą, którą zajmuje się Komisja Śledcza. Bardzo Państwu dziękuję.
Czy prokurator przedstawiła panu zarzuty mimo wszystko?
Nie, prokurator mnie pouczona i przez mojego pełnomocnika o postanowieniach Sądu Najwyższego, również o postanowieniu wydanym 12 kwietnia, czyli bardzo świeżym przez Sąd Najwyższy, otrzymała te postanowienia i mam nadzieję, że pani prokurator wyciągnie z tego wnioski.
Czyli nie odczytała panu zarzutów?
Podkreślam jeszcze raz, zarzuty odczytała, natomiast ja odmówiłem udziału w jakichkolwiek czynnościach, jedynie wygłosiłem oświadczenie i jedyny mój podpis, jaki złożyłem, to jest podpis pod oświadczeniem, jakie wygłosiłem.
Jakie to były zarzuty?
Ale jeżeli zarzut został odczytany, to zarzut obowiązuje.
Jakie konkretnie?
Zarzut udziału w głosowaniach oraz w Komisji Sejmowej 28 grudnia i w głosowaniach 21 grudnia. Przypomnę, że byliśmy na sali sejmowej oficjalnie, jawnie. Marszałek Hołownia apelował jedynie, żebyśmy do czasu rozstrzygnięcia przez Sąd Najwyższy wstrzymali się od wykonywania naszych mandatów. My nie mogliśmy przyjąć tej prośby z uwagi na nasze zobowiązania wobec wyborców, na to, że złożyliśmy odwołanie i procedura wygaszania naszych mandatów nie została zakończona. To był nasz obowiązek.
Wzięcie udziału w głosowaniach, a na Komisji Administracji, której my jesteśmy członkami, zostaliśmy zaproszeni przez Kancelarię Sejmu. Indywidualnie na nasze telefony komórkowe przyszła informacja z informacją o posiedzeniu komisji. Kiedy tam przybyliśmy 28 stycznia, byliśmy na listach członków komisji, złożyliśmy podpisy obecności na komisji, no chyba że ktoś nas chciał zwabić w pułapkę, prawda? No proszę Państwa, traktujmy poważnie Sejm, traktujmy poważnie mandat poselski i przedstawicieli środków masowego przekazu, żebyście zobaczyli, jakie działania polityczne i bezpośrednio z inspiracji polityków Platformy Obywatelskiej są podejmowane przez prokuraturę. No to jest rzecz niebywała. Standardy demokratyczne w naszym państwie zostały bardzo głęboko naruszone.
To dlaczego pan nie chciał tego wszystkiego powiedzieć prokuraturze?
Powiedziałem, dokładnie to powiedziałem pani prokurator. I to jest treść, to jest treść mojego oświadczenia.
Ale odmówił pan czynności. Czy pan się teraz nie obawia, że nie wiem, jakichś kolejnych kroków ze strony prokuratury, służb, organów ścigania?
Nie obawiam się żadnych kroków, mam do tego prawo, a jako poseł, którego mandat nie został wygaszony, mam obowiązek takiego zachowania. Powiedziałem pani prokurator, że jeżeli chce przeprowadzić tego typu czynności, musi się zwrócić do Sejmu o uzyskanie zgody na to.
Czy to na pana zlecenie CBA podsłuchiwało byłego prezesa Orlenu?
Nie. Minister koordynator nie wydaje żadnych zleceń związanych z inwigilacją kogokolwiek. Bardzo Państwu dziękuję.
Będzie pan startował w wyborach europejskich? Z Lubelszczyzny?
Szanowni Państwo, listy nie są jeszcze ogłoszone. Trzeba podjąć o tym, że zgodnie z postanowieniami Sądu Najwyższego, w tym z postanowieniem z 12 kwietnia, czyli bardzo świeżym, mój mandat poselski nie wygasł. Jeżeli pani prokurator chce przystąpić do jakichkolwiek czynności tego typu, musi mieć zgodę Sejmu. Także zostawiłem pani prokurator postanowienia Sądu Najwyższego w tym zakresie. Złożyłem również oświadczenie, że wezwanie mnie w charakterze podejrzanego po pierwsze jest nielegalne, po drugie jest dowodem na zwalczanie opozycji demokratycznej przez prokuraturę, że jest to element walki politycznej i takie oświadczenie złożyłem, odmówiłem udziału w jakichkolwiek innych czynnościach. No, także jestem teraz z Państwem.
Jaka była reakcja prokuratury na to, co pan powiedział?
Pani prokurator zapisała moje oświadczenie i rozstaliśmy się. Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, do kogo pan wstawił gest?
Nawiązujecie często do tego gestu Kozakiewicza. Otóż chcę jeszcze raz podkreślić, nie był to dowód ani arogancji z mojej strony, ani tym bardziej nie był to gest wulgarny. Ten gest był gestem człowieka, którego godność była naruszana, który za chwilę miał trafić do więzienia i po wejściu na salę sejmową no, słyszałem ze strony moich przeciwników politycznych, posłów Platformy Obywatelskiej, wrzaski, krzyki znieważające mnie, zniesławiające. To był gest godnościowy. W żadnym wypadku nie był to gest arogancji. Wiedziałem, że za chwilę będę aresztowany i pójdę do więzienia i bardzo państwu do tej wrzeszczącej tłuszczy z naprzeciwka.
Ale do kogo pan go skierował? Do Polaków?
To kiedy decyzja o starcie w wyborach? Liczy pan na pierwsze miejsce na liście?